Hej kochani, witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii. Będzie to seria ślubna. I właśnie jesteśmy w drodze do kościoła i sali, które potencjalnie mogą być naszymi miejscami ślubu oraz wesela. Także no bardzo się cieszymy <laughs> i troszkę jesteśmy, przynajmniej ja, zestresowani, bo dostaliśmy od naszej wedding planerki serię pytań, które musimy zadać. Są to naprawdę ważne pytania i mogą one być decydujące. Będziemy się dowiadywać na temat potencjalnych terminów, które są u nich jeszcze dostępne na przyszły rok. A że mamy takie trzy wybrane terminy, które najbardziej by nam pasowały, no to jednak mam z tyłu głowy taki lekki stres, czy się uda, czy w ogóle ta sala okaże się spełniać nasze oczekiwania. Jeżeli tak, to czy będzie wolny termin. Także no, to dzisiaj jest przed nami. Jesteśmy pod kościołem. Jest za mną. Także idziemy zobaczyć. Kościół ogólnie bardzo nam się podoba i podoba nam się to, jak jest położony przy takim jakby stawie, jeziorku. I też podoba nam się jego wnętrze, także no, na razie jesteśmy na tak, myślę, w stu procentach. Teraz będziemy iść do auta i jedziemy zobaczyć miejsce na wesele, salę weselną. No i mam nadzieję, że wszystko będzie nam odpowiadać i że będziemy mogli się zdecydować.
Jesteśmy na miejscu. Tylko widzicie te chmury? Mam nadzieję, że nie lunie. A tam jest nasz potencjalny namiot. Patrzcie, co tutaj jest. Ktoś zasadził sobie... <laughs> Ktoś zasadził sobie drzewko w dniu ślubu i zrobiliśmy teraz tego zdjęcie, bo to jest naprawdę fajna pamiątka. Jak ktoś tutaj wraca po latach do miejsca swojego wesela, może sobie po prostu zobaczyć już w postaci takiej, no, owoc swojego małżeństwa. Jedziemy już do domu. To znaczy na razie jeszcze do opolskiego domu. Dzisiaj też wracamy do Warszawy. Ale jesteśmy po spotkaniu z panem menadżerem, dyrektorem obiektu. I no, na razie wszystko nam się podoba. Nie mógł nam odpowiedzieć na wszystkie pytania, które mieliśmy i musimy jeszcze porozmawiać z panią, która jest już bezpośrednio odpowiedzialna za kwestię organizacji wesel. Natomiast no, na razie punkty same zebrało to miejsce pozytywne i na razie jesteśmy nastawieni na tak. Się przeszliśmy też po obiekcie, pokazał nam różne pokoje, w tym też właśnie apartament nowożeńców. No i co? Jest jeszcze parę terminów wolnych na przyszłe lato. Także być może to jest właśnie to. Jeżeli chodzi o nas, to na razie jesteśmy bardzo zadowoleni i no, wydaje mi się, że się zdecydujemy. Oczywiście jeszcze kwestia rozmowy z tą panią odpowiedzialną za wesela, ale no na razie jesteśmy na taki, jeżeli chodzi o kościół i jeżeli chodzi o miejsce wesela.
Moi drodzy, musimy się trochę teraz przenieść w czasie, bo mamy już majóweczkę i już od jakiegoś czasu chciałam Wam dograć tę część, gdzie robię Wam update, ale naprawdę nie wiem, ostatnie dni mijają jakoś mi tak o tak i no nie było okazji, więc teraz przyszedł na to, myślę, odpowiedni czas. Także zaczynając, mamy już zarezerwowaną wstępnie salę na ślub, na wesele na przyszły rok. Natomiast nie jest to jeszcze taka definitywna, ostateczna rezerwacja, bo jesteśmy przed rozmową z tą menadżerką, o której Wam już mówiłam, jeżeli chodzi o wesela. I ta rozmowa gdzieś tam, myślę, albo potwierdzi słuszność naszej decyzji, albo jeżeli pewne odpowiedzi nie będą współgrały z tym, co nam odpowiada, no to będziemy musieli szukać czegoś innego. Natomiast na ten moment wstępnie już mamy termin, mamy miejsce i no mega, mega się cieszę. Dzisiaj już też dostaliśmy draft umowy, którą będziemy sobie przeglądać, żeby też wiedzieć, jakie pytania chcemy konkretnie zadać. A pojutrze spotykamy się z naszą Olą, wedding planerką, i będziemy gdzieś tam dalej już konkretnie rozważać jakieś opcje, jeżeli chodzi o D J-a, kwiaty i tak dalej, i tak dalej. I też konkretnie rozmawiać właśnie o tym, co byśmy chcieli ewentualnie wynegocjować, jeżeli chodzi o tę konkretną umowę z salą. Dla mnie to jest w ogóle tak niesamowite, że za każdym razem <laughs> ja Wam mówię o moim ślubie, w sensie wiem, że to może naprawdę głupio brzmieć, ale jakby to się dzieje tak szybko i to znaczy nie chodzi mi o to, że to jest za szybko czy coś takiego, tylko jakby jeszcze mój mózg chyba nie nadąża z tym, za tym, co się dzieje. Ja się tak bardzo cieszę, ja naprawdę od dziecka marzyłam o pięknym ślubie, marzyłam po prostu o małżeństwie, o szczęśliwym związku, o zdrowej relacji, o takiej rodzince bardzo mocno ze sobą zżytej i teraz to się gdzieś tak ucieleśnia, tak się mówi, ucieleśnia, wchodzi w życie. Po prostu widzę, jak to się robi takie prawdziwe w moim życiu i dla mnie to jest no po prostu niesamowite, nie do opisania. I jakby jakakolwiek rozmowa mnie wzrusza na ten temat, bo no to jest spełnienie moich marzeń, takie prawdziwe. No. <laughs> Muszę uważać, żeby się teraz nie rozpłakać.
bo to jest dla mnie naprawdę wyjątkowy, wzruszający temat. A w ogóle ja Wam na Instagramie o tym już coś nie mówiłam, ale pisałam. Aczkolwiek wiem, że nie każdy musi stąd mnie obserwować na Instagramie, aczkolwiek Was do tego oczywiście zachęcam. Dostałam propozycję współpracy z taką dziewczyną, która w Paryżu robi ręcznie biżuterię ślubną. I ta biżuteria jest tak piękna, naprawdę piękna, wyjątkowa, bardzo jakby spójna z moją estetyką. I zgodziłam się na tę współpracę i teraz dostaję od niej dosłownie co parę dni e-maila z jakby update'em procesu powstawania mojej biżuterii. I dla mnie to jest też, ja nie chcę cały czas mówić wzruszające, nie do opisania, ale właśnie takie to jest. Jakby pomyślcie, że ktoś gdzieś w Paryżu, w mieście miłości, no ale no nawet abstrahując od tego, w innym kraju, po prostu wyświetlił tej osobie się jakiś wasz filmik na TikToku, to był akurat nasz filmik z zaręczyn i ta osoba chce dla ciebie stworzyć coś, co jest no wyjątkowe i robi to własnymi rękami. No ja bardzo doceniam takie rzeczy. Dla mnie rzeczy ręczne robione są bardzo wyjątkowe i to też mi mocno gdzieś tam podkreśla siłę mediów społecznościowych, siłę TikToka, tego, że nigdy nie wiecie, do kogo dotrze wasz film i kto go zobaczy i naprawdę czasami jesteście od, o krok od no, niesamowitych osób, niesamowitych możliwości, także wiem, że może oglądają mnie takie osoby, które się zastanawiają, a czy wrzucać tego TikToka, czy ten post na Instagrama, bo moi znajomi to zobaczą, pomyślą, że jestem głupia, że w ogóle co ja robię. I chcę Wam powiedzieć, że warto, że naprawdę ja wiem, że to uczucie na początku <laughs> niezręczności jest ciężkie, bo no ja też je miałam, każdy je miał. Ja nadal na przykład, kiedy mam nagrywać coś w miejscu publicznym, to się wstydzę i jakby no ludzka sprawa, ale daje to tyle możliwości, otwiera to tyle drzwi, że jeżeli ktoś myśli, że to jest dla niego i czuje, że chce spróbować, to warto.